Witam Cię, koleżanko, kolego, hasłem dobry lot. Dzisiaj jest 14 luty, walentynki. Chciałem się przypomnieć jako hodowca, bo dawno żeśmy się nie widzieli, dawno nie nagrywałem. A są filmiki. Na filmikach są po prostu zapytania, dlaczego nie nagrywam. No poniekąd Nie za bardzo mi się chce, a po drugie zepsuła mi się kamerka, także nagrywam z telefonu. Także jakość nie będzie najlepsza. Szumy słychać w tle autostrady, także z góry przepraszam za jakość obrazu i dźwięku, no ale postaram się coś nagrać. Postaram się. Nagrywa? Nagrywa się. No, tutaj wychodzę na wał, będzie lepiej widać. Tak tutaj przeważnie z tego wału tutaj z nadrzeczki kibicujemy. Tutaj jest autostrada, widać ją tam daleko, przez to ona szumi. Słabo jakoś nagrywa, słabo jakość dźwięku będzie. No, a teraz widać mój gołębniczek. Piernik prezentuje się tak. W tej chwili widać ptaszki w wojlerkach. Tu siedzą samiczki. Tutaj na tej stronie koło tego małego gołębnika. W takiej specyficznej wojlerze. Może bliżej podejdę, to będzie lepiej widać. No, oczywiście to jest młody gołębnik. Pusty. Po sezonie ptaki wszystkie są u góry, także tam nie ma co oglądać. A tu są moje dziewczyny. O, już są w formie do łączenia, ale jeszcze muszą trochę poczekać. O, gruchają, o, to widać. No co, laski, co jest? O, ładnie wszystko się prezentuje. Takie fajnie leciały w tym 24. Zrobiły wicemistrza oddziału przy mocnej konkurencji. Wiadomo, oddziału Mysłowice nie ma co przedstawiać. Kto się interesuje sportem gołębiarskim, to wie, że jest mocny oddział. A zresztą wszystkie oddziały są mocne. Wszędzie, wszystkie oddziały są mocne, wszędzie są dobrzy hodowcy. No ale ja tu akurat w oddziale Mysłowice. O, tu jest nawet samiczka. Gdzie ona jest? Tu jej nie będzie widać. Może ją przestawię na wieczór, jak pójdę karmić po południu. W tej chwili jest godzina około 11. Na razie ptaszki muszą siedzieć. O, tu jest. Tu w tej chwili mamy mistrzynię oddziału. Ta, co tu siedzi, ta samiczka. Najlepsza samica w oddziale.
3008 zrobiła komplet konkursów. Zrobiła komplet konkursów. Ptak szedł wybitnie. Na 14-14 zrobiony najlepszy lotnik oddziału. Mysłowice. O, są jeszcze dwie samiczki dwucyfrowe jeszcze są. Jedna 12, chyba jedna 10, jedna 11. Ach. Tutaj jest... Aha, dlaczego te gołębie siedzą w tak ciasnej wojlerce i takiej zwykłej, prymitywnej? Powód jest prosty. Jak były w takich przestrzennych wojlerach i drobna siateczka, taka jak jest tutaj, na dole jeszcze była plastikowa, oto parowanie murowane, ładny dzień, a tutaj to jest po to zostawione, dawno mógłbym zmienić, po to zostawiona ta wojlerka z tych przęseł, dlatego że no, praktycznie gołębie nie mają możliwości się łączyć i nie łączą się w ogóle. No także że to jest dlatego. A to, że siedzą na jeden nad drugim, myślałem kiedyś, że to będzie przeszkadzać, że będą się brudzić. Nie ma opcji takiej. Jeżeli są gołębie zdrowe, one tak celują, że ja już kiedyś tu siedziałem długo, często siedzę, nie? I patrzyłem, nie ma prawa gołąb na gołębia narobić. Odsuwa się na bok, także gówno leci na dół. O. Dobra, teraz tutaj obejrzymy sobie, drugą wojlerkę. Tu są ptaki. Odciągniemy trochę. Tu są ptaszki rozpłodowe. One są w parach już. Połączyłem 10 stycznia. Także część siedzi tutaj, a część w środku, wiadomo, na jajkach są. No tutaj mamy samczyki. No, także tu są moje samce. Ptaszki są w super formie, zadbane, przygotowane do sezonu. No nie chorowały nic, ani w czasie sezonu, ani zimą. No i myślę, że tak to będzie dalej. Wejdziemy teraz do gołębnika. Tu mniej więcej tak wygląda. Tu mamy pierwszy gołębniczek. O, światła nie ma. Kurczę, rurkę wkręciłem. Dobra, tu nie będziemy oglądać, ale tu jest na tą chwilę niezasiedzony. Mały gołębniczek, 12 fachów. No to mniej więcej jest, tutaj z tego gołębnika była lotowana ta najlepsza samica w oddziale. No tak trochę widać, ale to mało. No tu mam dwa szczygiełki syberyjskie, które mi umilają czas. Śpiewają gołębiom, śpiewają mnie. Jest parka, może w tym roku się uda uciągnąć jakieś młódeczki.
Tutaj mamy gołębnik lotowy, główny. Tak to wygląda. O. I ptaki siedzą w dzień we wojlerze, na świeżym powietrzu. Gołębnik jest sprzątany. We wilgotne dni nawet jest wapnowany, tu widać ślady. Zamiecione oczywiście. Podłoga jest czysta, zdezynfekowana i gołębie zimą są karmione zawsze z podłogi. Także tak to stosuję. Wapno nie szkodzi, jakby ktoś się zastanawiał albo tam coś sugerował. No, stosuję to tyle i nie ma problemu z chorobami. Dezynfekcja jest na bieżąco. Wiadomo, wilgotna podłoga, wiadomo, po odchodach, po nocy wapno się ładnie zeschnie, zrobi się skorupka, dezynfekcja cały dzień jest. Ptaki mogą spokojnie pobierać pokarm z podłogi. I lubię, jak to jedzą, bo ładnie widać, ptaki prezentują się, ścigają się, widać, który bystrzejszy, niektóry silniejszy, który cwańszy, to zawsze lepiej najedzony. O, w tej chwili nie ma pory karmienia, ale już by jadły. Ale, a może wpuszczę je. Chociaż nie, wpuszczę je dopiero po południu o trzeciej. No, dobrze, to na razie idziemy do rozpłodowych. No i tutaj mamy... A co tu się dzieje? O, ja nie tego samca zamkłem, o kurcze. O, ho, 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 ho. Zrobiłem ząbka. To nie jesteś stąd, kolego. Piękny samczyk, ale to nie ten. Myślałem, pomyliło mi się. No, tutaj mamy parki. Tu jest fajny gołąbek. To jest syn Olimpijki od Marcina Tima. A tu jest samiczka od Piotrusia Musika. Też jest wnuczka tej Arabeli chyba, czy prawnuczka. Trzeba popatrzeć. No. A, chodźcie, chodźcie. A, tu jajeczka, nie ma nikogo. Tu są takie... No i tak to wygląda karmienie moich gołąbków. Najpierw sypiemy żarcie na ziemię. O. Ptaki się dobijają, bo są mocno głodne. Zaraz będą karmione. O. O. Chodzą i pobierają pokarm prosto z podłogi.
Także tak to wygląda. Gołębie są trzymane krótko. O to chodzi, żeby zeszły z wagi, bo no trochę przesadziłem. Są pozapasane to bardzo mocno. Tu mamy samiczki. Trzeba pozamykać. Na noc zamykam ten gołębnik. Po prostu o to chodzi, że tam są duże szpary i mogłaby się kuna dostać. A tego bym sobie nie życzył. No. Chodźcie, chodźcie. Potem może przestawię ze dwie samiczki. Najlepsze. Weźmiemy do ręki. To akurat jedna ta przyszła, to jest ona. No. Trochę mi się buja obraz, ale idzie popatrzeć. Są stare lotniczki i roczne. Roczne też fajnie, młode też fajnie szły. No do ostatniego lotu. Ogólnie w Polsce wylatały 66 przodownika te młode. W okręgu też wysoko, tam w dziesiątce jestem. No wszystko było pięknie do ostatniego lotu. No już w sumie na ostatnim locie się popsuło, po prostu poszczepiłem gołębie na ospę, ale szczepionka, no nie wiem, o co w sumie chodzi, bo tam jest dłuższy temat. W każdym razie szczepione gołębie dostały ospy. I to bardzo mocne. I jeszcze takie ospy to w ogóle nigdy nie miałem. W ogóle to miałem raz, dwa razy miałem, jak lotuję gołębiami u młodych ospę. A tutaj wyszła potężna ospa, połowę stada praktycznie musiałem zostawić, ale gołębie były chore.
Było widać, że gorączkują, no i smutne siedziały w tych wojlerkach. Także na ostatnim locie spadłem z drugiego miejsca na chyba siódme, ósme. Także wyszło jak wyszło, no. Ale stare fajnie szły. Przedstawimy jeszcze dwa lotniki. To będzie wszystko. No, tutaj jak obiecałem, tak mam tutaj, przedstawię moją super lotniczkę. No, w tym roku zrobiła 12 konkursów. Jest ona prawnuczką Szoguna. Wnuk, tak, prawnuczką Szoguna. Mojego bazowego gołębia. Kapitalnie szła. Szydełko zobaczymy takie. O. Tak jest. Tak jest. O, nie mam okularów. Ale jest chyba sześcioletnia samica. No. Teraz pokażemy drugą samiczkę. Na tym kończymy nagrywanie, bo zaczęło popadywać. Także idę do domu. Następny raz postaram się nakręcić coś o moich lotnikach. Może pokażę parę tych bazowych, tych asowych samiczek. Do usłyszenia, do zobaczenia, dobry lot.